Dzień dobry, znajdujemy się teraz w naszej bibliotece szkolnej. Można tu wypożyczyć bardzo dużo książek, lektur i bardzo dużo książek, które napisał Henryk Sienkiewicz. Możemy też, mamy tu też komputery, na których możemy robić zadania w czasie lekcji i po lekcjach.
W szkole podstawowej nr 4 obecnie uczy się 341 uczniów. Obecnie w szkole zatrudnionych jest 27 nauczycieli i 15 pracowników administracji i obsługi. Od kilku lat w naszej szkole dużo się dzieje, dużo jest zmian związanych z unowocześnianiem budynku szkoły i zaplecza. Po termomodernizacji, wymianie okien, dachu, najnowszą inwestycją przeprowadzoną przez miasto była budowa zespołu boisk szkolnych Orlik 2012. Także w chwili obecnej dysponujemy bardzo piękną i nowoczesną bazą sportową.
Szkoła SP4 jest wyposażona w nowoczesny sprzęt treningowy oraz trzy boiska na jego terenie. Są to boiska do gry w piłkę nożną, koszykową i siatkową. Nasza szkoła może się pochwalić wieloma zwycięstwami w różnych konkurencjach. Czy miał Pan już przyjemność zagrać w piłkę lub w jakiś inny sport na tym pięknym Orliku?
No muszę przyznać szczerze, ze wstydem, że nie. Otwierałem ten Orlik, nadzorowałem wcześniej czy doradzałem w budowie, natomiast rzeczywiście w trampkach jeszcze po nim nie biegałem.
Cała nasza szkoła jest dobrze wysportowana.
Sprawność moich dzieci oceniam bardzo dobrze. To są dzieci wysportowane, szybkie, zwinne i sprawne bardzo. Jest to bardzo duża grupa dzieci. To jest ponad połowa dzieci, która naprawdę prezentuje wysoki poziom, tak? Są szybcy, sprawni, zwinni. Naprawdę jestem bardzo zadowolona z moich pierwszaczków.
Na WF-ie można grać w różne gry: siatkówkę, piłkę nożną, piłkę ręczną i zbijaka i inne zabawy.
W szkole jest taki pan, który przeprowadza dzieci przez ulicę. Nazywamy go panem Stopkiem.
Jak to jest mieć dużo dzieci? Czy to sprawia panu kłopot?
Jako opiekun szkolny zajmuję się tutaj bezpieczeństwem w czasie przerw, jak również na korytarzach. No i też przeprowadzam dzieci przez jezdnię, żeby mogły do domu wrócić całe i szczęśliwe. Natomiast no, na pewno w każdej szkole znajdują się takie osobniki, które przeszkadzają, bądź są bardzo uciążliwe, no ale można się dogadać z takimi uczniami i myślę, że nie ma kogoś takiego, kto by robił tu bardzo na złość. Wiadomo, są grzeczni, są mniej grzeczni. Odpowiednia rozmowa, odpowiednie Popatrzenie się no, powoduje, że zaraz się ucisza i jest grzeczny.
Szkoła SP4 ma 341 uczniów.
Wszyscy cieszą się, mogąc się tu uczyć.
Na tej lekcji akurat uczymy się rozpoznawać iglaki.
No, limba, sosna, jodła, no, świerk.
Czy lubisz naszą klasę?
Tak.
A dlaczego?
Bo jest tu dużo miłych kolegów i koleżanek.
Wszystko.
W naszej klasie mi się wszystko podoba, ale najbardziej mi się podoba nasza pani, bo zawsze fajnie prowadzi nasze lekcje.
Lubisz kartkówki?
No nie do końca.
A lubisz się uczyć?
Czasami.
Bardzo lubię naszą klasę, ponieważ jest tu dużo dzieci, które są bardzo miłe i bardzo miłe są. I lubię też naszą nauczycielkę, panią Jadwigę Sygier, za to, że daje nam dużo fajnych, ciekawych zadań domowych i jak czegoś nie wiemy, to pomaga nam zawsze w trudnej sytuacji.
Tak, lubię tą klasę, ponieważ przywiązałem się do niej, a zwłaszcza pani jest łagodna, sprawiedliwa i fajnie prowadzi lekcje. Mało zadaje i uśmiecha się często do nas.
Lubimy naszą klasę i naszą panią! Nasza klasa jest mądra i wie, jak napisać Grzegżółka.
Który wariant wybieracie?
Numer 1!
Co ci się podoba najbardziej w języku polskim?
Różne słowa, które występują RZ i Ż z kropką.
Lubię U zamkniętego i otwartego.
Dużo poświęcam czasu na pisanie trudnych wyrazów.
Bo ortografia jest trudna. Jaką ostatnio przeczytałaś książkę?
Ostatnio przeczytałam książkę Puc, Bursztyn i Goście. Bardzo ją lubię, ponieważ występują tam psy, gdyż to moje ulubione zwierzę. Przeżywają oni ciekawe przygody. To bardzo fajna książka.
Zerówka zaśpiewała nam piosenkę Zima, zima zła.
Zima nasza, zima zła, jedzie z nami, jedzie w dal. Zima nasza, zima zła, jedzie z nami dal.
Myślę, że nasza szkoła może poszczycić się wieloma sprawami. Na pewno wielkim plusem jest to, że jesteśmy jedną z mniejszych szkół w Gorzowie, szkołą jednorodną, tylko podstawową. Zapewniamy uczniom, o czym dobrze wiecie, bardzo dobre warunki do nauki. Jest w naszej szkole przyjaźnie. Macie do dyspozycji i komputery, i projektory, i szafki uczniowskie. Mamy też oczywiście wiele sukcesów w różnych dziedzinach.
I od wysokich wyników nauczania, i udział i nagrody, wyróżnienia w wielu różnych konkursach, w różnych dziedzinach bardzo.
Raz, dwa, trzy, cztery.